A więc witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem NISIOSLAW, dzisiaj ze mną BlankCloud. Dzisiaj gramy na zjaranej mapie, bo czemu by nie.
Wiesz, tutaj się ludzie często odpalają akurat.
I mean, to po prostu będzie taki...
Pamiętasz jak cię, pamiętasz jak cię gościu wyzwał od cheatera i <laughs> zaczął cię napieprzeć z klikera i został z bana?
On nawet poszedł ze mną na jeden na jeden.
Wiem, wiem.
I dostał bana po prostu wtedy. Dupnie. Git.
No, gościu, ale ja się bardzo zastanawiam, skąd oni mieli dojście do diamentów. Skąd
Z dupy.
Men, czy ty to naprawdę nagrywasz?
Tak.
Ty będziesz musiał to pociąć dosyć mocno.
Chłopie, tak to potnę, że ta, ta rozmowa będzie w całości, znając życie, bo mi się nie będzie chciało tego montować.
Zamykamy operę i, i nie będzie już tak lagować.
Dobra, ja jestem sobie w żółtym.
Do widzenia. Ja im zniszczyłem
Ja wtedy chodzę, ja teraz im... <laughs> Ha, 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 tak to się robi. Tego nikt się nie spodziewał. Czemu opuściłeś rundę?
Okej. Okej, wywaliło mnie, jestem z powrotem.
Akurat przeszedłeś na wygraną.
Dlaczego mają nowszego Passata? Prywatna gadka time. E, więc kupuję łóżeczko.
Czy to jest skin Elmo? Tak, to jest skin Elmo. Nie podobało mi się to, że Aqua tu spadał.
Może
W dół. Kurde, wiedziałem, że mi się to nie podoba.
po prostu
Aqua nam niszczy łóżko.
mieczem.
No wiem, ale... <laughs> Pierwsze drewno rozwalił. Jak się z tym czujesz, że ekipa się rozpadła? T N T nam postawił.
To dobrze.
Dobra, idę do niego. No to tak się pobawimy, ludzie, no. Ojoj! <laughs> Ja nie wiem, jak ja to przeżyłem w ogóle. Alberto został wyrzucony z serwera. Lub zbanowany. Flopa.
Zostawiam materiały w skrzynce, jakby nas, nam ktokolwiek... Wędel w skrzynce, jakby nam ktokolwiek pomyślał o zniszczeniu łóżka.
A już taki jeden widzę, że chce.
Gościu, ja pierdzielę. Ja totalnie nie wiem, co się tutaj dzieje. Ona stawia, czy tam on, nie, raczej ona stawia wieżę, wieżę takie w ogóle Fortnite, Fortnite Kid, Fortnite Kid Camping wieżę. Ona stawia wszędzie.
Ale ten ma...
Wszędzie. U nas?
Co tu się stało? E, idzie do nas e, szary. Tylko mam taki straszny ping, że to jest szok. Po prostu idę z ładunkiem wybuchowym.
Bardzo dobrze. Dni y, zmartwychwstaną i zaczną kopać łóżko za pomocą łapki. Mam pewne podejrzenie, że może się tak jednak stać. Nubi Szony Korniszony V trzy? Nie, to jest Very Serious Granie V jeden. Słuchać jak na autotune.
Ha!
Dosłownie. Skacze ci głos.
Pod naszą bazą jest ktoś. Biały pod naszą bazą. Biały pod naszą bazą. Nie wiem, co to jest za... Nie, jak on tam wlazł? On się tam zbagował. Dobra, weź tam na niego pilnuj. Ja po prostu pójdę do nich. They are stupid.
Można mu zrobić nóż.
Aha, wyczerpanie. Patrz to teraz. Cyk. Jeszcze raz. Kurde, nie trafiłem.